Modelowanie sylwetki. Z różnych stron atakują nas różne nagłówki i artykuły, co zrobić, aby szybko i szczuplej było z każdą chwilą. No więc właśnie o tym dziś będziemy rozmawiali. Karolina Szuba razem ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Klinika BoyaClinic, Szuba i Szaflik modeluje tę sylwetkę laserem.
Nie tylko laserem, głównie laserem.
Okej.
Laser jest taką podstawą.
Tak wyczytałem właśnie, że laser stał się jakimś hitem, również w modelowaniu sylwetki, że szybko, konkretnie i w dobry sposób jesteśmy w stanie wymodelować. Jak to działa?
Przede wszystkim skutecznie. Przede wszystkim skutecznie.
Okej. To ważne, tak.
Laser przechodzi przez tkanki, nie uszkadzając skóry, wierzchniej warstwy skóry, dociera do komórek tłuszczowych i je dosłownie uszkadza. A na miejsce tych uszkodzonych komórek tłuszczowych powstaje też nowy kolagen, więc ujędrnienie głębokich warstw skóry, a także wyszczuplenie, wymodelowanie sylwetki.
Okej. Aha.
Możemy pozbyć się tkanki tłuszczowej z każdej partii, z której potrzebujemy.
Tak się właśnie zastanawiam, jak to wygląda. Czyli rozumiem, laser wbija mi się, tak? Tym swoim światłem, rozbija i ja wtedy coś czuję?
No ciepło, ciepło.
Okej.
Podczas zabiegu wytwarzana jest temperatura odczuwalna około 45 stopni, więc jest to dość przyjemny zabieg. Dla niektórych tylko jest uczucie takich delikatnych igiełek, a zazwyczaj jest to przyjemne ciepło.
Czy to jest warunkowane od wielkości pacjenta, jeżeli chodzi o otyłość, dużą, średnią, małą? Czy każdy może z tego korzystać i czy te efekty zawsze są dobrze zauważalne?
Jest dość dużo przeciwwskazań, jeżeli chodzi o laseroterapię.
Aha.
Pacjenci, którzy cierpią na otyłość, zazwyczaj mają część chociażby przeciwwskazań. Na szczęście umiemy z nimi pracować, więc ciężko jest odmówić pacjentowi, który potrzebuje pomocy, który potrzebuje takiego zapalnika i takiej motywacji do tego, żeby móc zrobić coś ze swoim życiem, zmienić, zacząć zdrowo się odżywiać, zacząć uprawiać sport.
Mhm. Aha.
Często wstydzi się pójść na siłownię, więc potrzebuje takiego szybkiego efektu zabiegowego, terapeutycznego, też wyglądowego, aby móc zacząć zdrowo podchodzić do swojego życia.
Aha. Szybki efekt, to znaczy po jednym takim zabiegu jestem szczuplejszy? Już to widzę?
Mamy wdrożony system jakości, dzięki czemu robimy zdjęcia przed i od razu po wizycie, a także mierzymy pacjenta przed i po wizycie, tej partii zabiegowej, którą poddajemy laseroterapii.
Okej. Mhm.
Efekty zauważalne są już od razu po wizycie.
I to można jakoś wskazać a propos centymetrów czy też wielkości?
Tak.
Jaki to jest progres?
Tak, pokazujemy zdjęcia przed i po, czyli przed zabiegiem i od razu po.
Mhm. Okej, a plus minus ile?
Plus minus ciężko powiedzieć, dlatego że czasami jest to centymetr, czasami pacjent spuchnie, to też jest oznaka, że coś w organizmie się dzieje, więc robimy dodatkową analizę, wiemy, jak na to reagować, a czasami jest to nawet do 8 centymetrów mniej.
Okej. Niesamowite.
Tak.
I kiedy korzystam raz, to jakąś przerwę muszę zachować, żeby znowu przyjść, bo rozumiem, że czasami chcę się pozbyć 10, 15 i 20 centymetrów. No, zaniedbałem się, chciałbym zrobić to kompleksowo. W jakim tempie mogę planować taką kurację, aby uzyskać już ten finalny efekt i kupić nowe spodnie?
Mhm. Są to konkretne zabiegi, medyczne technologie, dzięki czemu ten efekt uzyskujemy dość duży, więc musimy też dać czas organizmowi na to, żeby pozbył się tych komórek tłuszczowych, tych wszystkich substancji, które z nich się wydobywają.
Aha.
Więc odstępy czasowe pomiędzy jednym a drugim zabiegiem to około 2 tygodnie. To jest taki bezpieczny czas. U niektórych dłużej, u niektórych krótszy czas odstępu pomiędzy wizytami. To jest też ze względu na stan zdrowia, na to, w jakim stanie pacjent przyszedł do nas.
Więc te odstępy są też dość indywidualnie ustalane, ale około 2 tygodnie tak uśredniając.
Ale rozumiem, że możemy skakać pomiędzy partiami, które chcemy niwelować. Że chodzi o odstęp, ale w danej partii, tak? Jeżeli robimy brzuch, to co 2 tygodnie, ale mogę zająć się pomiędzy tym udami i innymi częściami ciała. Czy chodzi o ekspozycję lasera w ogóle?
Na jednej wizycie możemy zrobić brzuch, boczki, na drugiej wizycie na przykład za 2-3 dni dać też trochę organizmowi czasu na to, żeby się zregenerował. Robimy na przykład uda albo inną partię zabiegową. Nie łączymy za dużo partii, dlatego że organizm dość mocno dostaje, dość dużą ilość substancji trafia do krwiobiegu, do układu limfatycznego.
Aha.
On musi się ich pozbyć.
Pozbyć. I możemy, rozumiem, pomóc, aby się pozbył, pijąc dużo wody i różne rzeczy wykonując?
Tak, drenaż limfatyczny. Jeszcze dajemy zawsze pacjentowi w prezencie drenaż limfatyczny, który usprawnia przepływ limfy i jest on bardzo potrzebny do tego, żeby uzyskiwać lepsze efekty, żeby organizm w ogóle ruszył, no bo układ limfatyczny jednak wiemy o tym, że on jest poruszany za pomocą ruchu mięśni, a pacjenci, którzy cierpią na otyłość, często mają mało ruchu w swoim życiu.
Okej. Taki pacjent, który planuje taki zabieg, potrzebuje mieć wolny czas kolejnego dnia? Czy wraca do swoich obowiązków? Jak wygląda powrót do normalności, kiedy się decydujemy na skorzystanie z jednej partii czy dwóch?
Nazwałabym to zabiegiem lunchowym, chociaż trwa do godzinki czasu, jeżeli chodzi o jedną partię, dlatego że po zabiegu może wrócić do codziennych obowiązków.
Mhm.
Jedyne zalecenie to picie wody, nie opalanie miejsca zabiegowego i nie chodzenie na basen czy saunę.
Kiedy mówi się o laserach, zwłaszcza jeżeli chodzi o zamykanie naczynek na twarzy, no to zazwyczaj odkłada się taki zabieg na późne lato, bądź też początek jesieni, kiedy ekspozycja słoneczna jest mniejsza. Tutaj też to ma znaczenie, że mamy teraz 30-35 stopni za oknem, bo jest lato, należy to odsunąć w czasie, czy nie ma tu żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o warunki wokół nas?
To wszystko zależy od tego, jak pacjent będzie o siebie dbał po zabiegu, zarówno po zamykaniu naczynek, jak i po zabiegach laserowych na usuwanie tkanki tłuszczowej. Można je wykonywać latem i pacjenci coraz częściej są bardziej świadomi. My też uświadamiamy pacjentów, żeby po prostu stosowali fotoprotekcję, czyli kremy, osłaniali miejsce zabiegowe przed bezpośrednim promieniowaniem słonecznym.
Mhm.
I wszystko jest w bezpieczny sposób przeprowadzane. Dotychczas miejsce, w którym na świecie, w którym bardzo dużo zabiegów laserowych się przeprowadzało, to Miami, a tam słońce świeci cały rok.
No tak, to prawda, tam zazdrościmy im pogody.
Zgadza się.
To może być taka fajna forma takiej synkretycznej terapii, że laseroterapia z jednej strony i odchudzamy się w ten sposób, dietetyka i do tego jeszcze siłownia i wtedy mamy już pełen sukces, że nie zawsze można tylko i wyłącznie na skróty, ale warto pomyśleć o całości i czy ten pacjent czuje taką motywację, że zrzucił za sprawą lasera, to przy okazji też zmienia swoje życie często.
Zdecydowanie tak. Te historie naprawdę łapią za serce i chce się to robić dzięki temu, że pacjenci wracają do nas i opowiadają, jak mocno zmienili swoje życie, a to jest tylko wygląd.
Kiedy łączymy przeróżne takie synkretyczne dziedziny odchudzania, no to z takich technologicznych, które mają wpływ na przepływ różnych rzeczy w naszym organizmie, to oprócz lasera mamy też tak zwane terapię EMS, czyli tę terapię impulsami. Czy jeżeli pacjent decyduje się na jedną i drugą terapię, powinien zachować jakąś czujność, żeby za dużo nie ingerować w swoje ciało, czy nie?
W dniu zabiegu, po zabiegu laserowym czy innej technologii, która ma za zadanie zmniejszyć ilość tkanki tłuszczowej w danym obszarze, nie zaleca się chodzenie na trening intensywny czy na trening EMS, ponieważ jest to zbyt duże obciążenie dla organizmu przez wątrobę i nerki.
Mhm.
Też część tych komórek Substancji, które wydobywają się z komórek tłuszczowych, jest detoksyfikowane, przechodzi, więc te narządy są obciążone.
Aha.
Duży wysiłek może być za dużym obciążeniem po zabiegu.
Mamy...
Więc w dniu zabiegu oszczędzamy siebie.
Aha. Patrząc na różne sylwetki i na kontakt z lekarzami, no to każdy pacjent ma trochę inne walory, jeżeli chodzi o budowę ciała. Niektórzy mają bardzo dużo mięśni, niektórzy mają tego tłuszczu więcej. No różne mamy schematy, jeżeli chodzi o analizę składu ciała. Taki pacjent bardzo mocno umięśniony pomyśli sobie w tej chwili, aha, usuną mi tłuszcz, ale rozwalą mi mięśnie. Błędnie myśli?
Błędnie myśli, dlatego że nie docieramy do mięśni.
Okej.
Mięśnie są pod tkanką tłuszczową. Docieramy na głębokość do 2 cm. Przy naprawdę otyłych pacjentach, otyłym obszarze zabiegowym, to jest głębokość do 2 cm. Do tej głębokości laser wnika. Jest bardzo dużo innych technologii, które są stosowane.
No właśnie, bo skupiliśmy się na laserze, a wiem, że stosujecie też inne.
Tak. Tak, zdecydowanie. A propos EMS, są też lepsze technologie, które wnikają dużo głębiej i dużo lepiej spinają mięśnie, a pacjent tylko leży.
Taka elektrostymulacja.
Taka elektrostymulacja, ale do 7 cm. I tam dochodzi do hipertrofii i hiperplazji mięśni, czyli mamy gęstszy mięsień, bardziej elastyczny, jest więcej włókien mięśniowych i ten mięsień spinany jest podczas zabiegu w całości, a nie tak jak w EMS-ie, tylko powierzchniowa warstwa mięśni, która znajduje się najbliżej elektrod.
Czy jesteśmy w stanie zwiększyć jego mobilność i działanie bardzo drastycznie, a nie tylko delikatnie.
Tak. Tak, i są już badania, które mówią o tym, że wykonując zabieg na brzuch albo na pośladki, przez to, że energia HIFEM Plus wnika w głąb 7 cm, jesteśmy w stanie poprawić też, wzmocnić mięśnie pleców.
Proszę bardzo. Więc będziemy prostsze mieli plecy, mniej się garbili, a jednocześnie lepiej wyglądali.
Tak.
A to jest tak, że jeżeli trafia się w takie miejsce jak wasza klinika, to ktoś mi podpowie, z których metod skorzystać, bo mogę się uprzeć po tym programie, powiedzieć, chcę laser, ale kosmetolog czy osoba wykonująca powie mi, że jednak co innego?
Bardzo często tak jest, że pacjenci chcą laser, konkretnie laser, bo się nasłuchali albo też sparzyli się w innych klinikach z innych technologii i nie chcą nawet słyszeć o tym, żeby zastosować tą technologię u nich.
No da, bo się nasłuchali.
Wywiad to jest podstawa, czyli każdego pacjenta kwalifikujemy do terapii. Układamy to terapię tak, żeby uzyskać efekty, po które on przyszedł, bo nie sposób jest zrobić każdemu laser, ale to nie o to chodzi.
Okej.
To tak jak w medycynie, leczenie musi być odpowiednie.
I to decyduje osoba wykonująca, zabiegowiec, a nie pacjent, który się upiera.
Tak.
Bo nie wyjdzie.
Tak, zdecydowanie. Jeżeli pacjent przychodzi po określony efekt, to jesteśmy od tego, żeby ten efekt osiągnąć u niego, więc go edukujemy i opowiadamy, pokazujemy zdjęcia i informujemy, jak powinien wyglądać proces, żeby uzyskać ten efekt, po który on przyszedł.
Często mamy także osoby, które nas oglądają, które mogą mieć już taką otyłość, która kwalifikuje ich do operacji bariatrycznych. To są wielkie problemy. Pytanie, czy taki bardzo otyły pacjent, nie stygmatyzując nikogo, on też powinien z tego skorzystać, czy to jest metoda zarezerwowana do tych, którzy nadwagę mają, ale nie taką, która kwalifikuje się do operacji bariatrycznych?
Nie, nie, jak najbardziej dla wszystkich. Czyli żeby skorzystać z operacji bariatrycznej, często trzeba przygotować się do niej i schudnąć.
Tak.
I pacjent nie wie, jak to zrobić. Jeżeli przytył do takich rozmiarów, do takiej wagi, to często nie jest w stanie schudnąć tylko swoimi siłami, tylko swoim zaparciem, tylko swoją motywacją, więc jak najbardziej wskazanie jest też dla takich pacjentów, czyli uzyskają pomoc również tacy pacjenci, którzy przygotowują się do operacji bariatrycznej, a często to jest na zasadzie przykładu, na zasadzie doświadczenia, często gdy zaczynają korzystać z takich niechirurgicznych metod modelowania sylwetki w naszej klinice, nie muszą korzystać z operacji bariatrycznej. Zdobywają motywację, zaczynają ćwiczyć na siłowni, zaczynają się zdrowie odżywiać, zaczynają pić wodę i nagle organizm rusza.
Okay.
I nagle zaczynają chudnąć.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Wszystkiego chudego Państwu życzymy. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, jaką terapię zastosować, takie właśnie miejsca sprawdzone, konkretnie, nie idąc na skróty i szukając w internecie, rekomendujemy i zachęcamy, aby z nich korzystać.